Mobilizacja stawu skokowego z wykorzystaniem gumy Powerband. Najpierw trochę teorii. Jeśli macie ograniczony zakres stawu skokowego, to przyczyną są najczęściej dwie rzeczy. Pierwsza, najpopularniejsza, czyli ograniczenie przez tkanki miękkie, czyli zbyt mocno napięte mięśnie łydek, przez co przykurcza się ścięgno Achillesa, co powoduje zmniejszenie zakresu zgięcia w stawie skokowym. Natomiast jeśli regularnie się rolujecie, wykonujecie ćwiczenia mobilizujące, ćwiczenia rozciągające, a nie zauważacie poprawy zakresu, to przyczyną może być ta druga sytuacja, czyli ograniczenie z struktur stawowych, czyli z torebki stawowej albo właśnie z tego, czym zajmiemy się teraz. I teraz tak, podczas ruchu zgięcia w stawie skokowym zachodzi ruch kości piszczelowej, która przetacza się wewnątrz stawu skokowego, ale zachodzi także ruch kości skokowej, która w trakcie ruchu kości piszczelowej przesuwa się do tyłu, żeby powiedzmy zrobić miejsce dla kości piszczelowej i w ten sposób zachodzi też ślizg w stawie. Jeśli jest ograniczenie ruchu tej kości skokowej, no to kość piszczelowa nie ma wystarczająco dużo miejsca po to, żeby się przetoczyć, żeby zrobić ruch zgięcia, co powoduje po prostu zmniejszenie tego zakresu. I teraz, żeby zmobilizować sobie ślizg w stawie, wykorzystamy gumę Powerband, którą założymy sobie na nasz staw skokowy, tak żeby guma przebiegała poniżej kostki bocznej oraz kostki przyśrodkowej. Musi ona wywierać dość duży nacisk, potrzebne będą do tego dość duże siły. Guma zaczepiona jest niżej, po to, żeby przebiegała ona zgodnie z przebiegiem kości skokowej. Teraz dociskamy sobie stopę do skrzyni. Możemy delikatnie wykorzystać ciężar naszego ciała i wykonujemy sobie ruchy zgięcia i wyprostu w stawie skokowym. Ta mobilizacja nie może być bolesna, a tak naprawdę najczęściej wykonując ją nie czujemy nic. Po prostu sobie zginamy i prostujemy staw skokowy. Czasami można czuć delikatne ciągnięcie w obrębie Achillesa, natomiast nie zawsze. Ja na przykład nie czuję nic. Dlatego warto przed wykonaniem tego ćwiczenia sprawdzić sobie zakres stawu skokowego, na przykład w teście ściennym, i po wykonaniu tego ćwiczenia oceniamy sobie ponownie zakres i po prostu widzimy, czy ćwiczenie pomogło i czy zakres się poprawił. Jeśli tak, to znaczy, że ćwiczenie jest dobre i musimy je powtarzać. Ok, możemy też delikatnie dociągać się do skrzyni. Ważne, żeby nasze kolano szło w osi ze stawem skokowym, tak żeby wykonywać czysty ruch zgięcia. Nie uciekamy biodrem nigdzie na bok, kolano też nie zapada się do środka, ani nie idzie nadmiernie na zewnątrz. Pracujemy sobie do przodu i do tyłu. Wykonujemy około 15, 20, 25 powtórzeń maksymalnie. Krótkie ruchy, wchodzimy w maksymalny zakres. Nie pozwalamy, żeby pięta oderwała się ze skrzyni. I po wykonaniu ćwiczenia powinniśmy czuć znaczniejszy luz w stawie, ale tak jak mówię, najlepiej sobie to ocenić jakimś testem, po to, żeby mieć czystą odpowiedź, czy to ćwiczenie daje nam rezultat.